Taki długi. W środku jeszcze surowizna, ale już pierwszy zarys konstrukcji widać, że to będzie LEDowa dyskoteka. No i jest tu ich więcej, bo to jest jeden z większych producentów w Europie tego typu pojazdów.
Panie Piotrze, co pan tak ogląda?
Panie, bo ja bym tu chciał tam zmodyfikować, proszę pana, i chciałbym tutaj jakiś oplot stalowy wsadzić. To jest dobra myśl.
Pan se rękę oplecie.
<laughs> Łeb se pan oplecie.
Buduje się.
Będzie jeździć. On jeszcze pół banana.
I co, panie Piotrze, <clears throat> jak się panu podoba obiekt naszej wycieczki?
Westchnie, westchnie.
Obiekt naszej wycieczki.
Proszę pana, cieszę się, że wziąłem pieluchę na zmianę. <laughs> Tak naprawdę się podjarałem, że
Ale że pan się ze szczęścia.
<laughs> ze szczęścia, tak, ze szczęścia. Ze szczęścia.
No.
Proszę pana, ta automatyczna skrzynia biegów mnie naprawdę tam przekonuje. Ta ilość biegów i ta moc.
Ale te gabaryty, nie? Ta wysokość, ta przestronność, ta dyskoteka, te okna.
Gabaryty, ta dyskoteka, fake okna.
Fake okna.
<laughs>
<laughs> No.
Tak, no robi wrażenie, robi.
To co, będzie się podobało, myślisz?
No kurde, powiem tak, jakby się komuś nie podobało, to spotka się z ogniem krytyki i to takim grubym. <laughs> A zadrzeć z pilotem wycieczki to gorzej jak z kucharzem, nie?
To teraz... O, to gorzej.
Gorzej, gorzej.
To co, w zasadzie teraz jeszcze pozostaje nam tylko powoli ogłosić casting na stewardesy.
O, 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 o!
O, o. <laughs>
Tak, wszystko przewidzieliśmy, a patrz, takiego ważnego elementu nie.
Wszystko przewidzieliśmy. To ogłaszamy casting na stewardesy.
Tak, praca będzie dość łatwa.
Praca będzie łatwa, przyjemna.
Dużo, dużo przerw technicznych.
Przyjemna.
A pracy takiej fizycznej no niewiele, a jednak ekskluzywna praca.
Ekskluzywna praca.
My oczywiście zapewniamy strój służbowy, bo musimy być w jednym, to nie może być tak kolorowo jak po cygańsku, tylko to raczej musi być tak z klasą.
Uniform, tak. Tak. Czyli co, czyli przyjmujemy CV-ki na adres rekrutacja highliner małpa highliner.pl.
HIGHLINER, małpa, <laughs> tak, tak, tak. Proszę, prosimy o wysłanie.
To pozdrawiamy z wycieczki. Kolejny film to będzie już pewnie grubsze nagranie.
Taki już
Grubsze nagranie. Odliczamy kolejne dni, nie?
bardzo się cieszymy, że ten czas tak szybko leci w tym przypadku.
Odliczamy kolejne dni. Tak, tak. To jest jedyny taki moment.
To jedyny moment, kiedy się cieszymy. Czas.
Chwilę później pan se pomyśli, jak pan się starzeje i już ten czas niekoniecznie tak fajnie leci.
Tak. Już nie, już nie, już nie. I potem te 100 tysięcy, jak tam się pojawi na liczniku, to już też nie będzie już tak wesoło, ale na razie cieszymy się i odliczamy.
<laughs> 100 tysięcy na liczniku. Tak.
Wszystko idzie zgodnie z planem, więc firma zapewniła, że nie będzie obsuwy. Zapowiada się fajnie.
Znakomicie.
Zapowiada się całkiem ciekawy no, dodatek do naszej oferty, nie? Jakby nie było.
Dodatek do naszej oferty.
Poszerzyła się nasza oferta.
Będzie grubo, będzie grubo.
I pod względem jakości, i pod względem...
No, jakość była zawsze top, a teraz to nazwy brakuje na tą jakość.
No nie no, jakości tak, no. Nie, tak, nie ma nazwy.
Nie ma nazwy na to. Trzeba będzie zbyt ubogi.
Nasz język jest, polski jest dość ubogi jest. Ubogi, nie. Tak, tak, to trzeba wymyślić.
Zbyt ubogi, żeby to opisać.
Instrybutor się pojawił, to musi się pojawić też nowe określenie.
<laughs> No dobrze. To do zobaczenia.
Do zobaczenia. My wracamy sobie już w pełni nadziei, że to już niebawem.
Żegnamy się, wracamy, będziemy wieczorkiem w Poznaniu. Cześć i czołem.